Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak przetrwać na serwerze Death is Close, na naszym serwerze DayZ. Tak więc zapraszam. Ok, a więc w tym poradniku bardziej skupimy się na przetrwaniu. Raczej w pierwszej części, myślę, że czterech części, bo chcę tutaj jak najwięcej pokazać, abyście mieli właśnie możliwość pogrania na spokojnie na tym serwerze i praktycznie byli bezpieczni od samego startu. Jeżeli zaczynamy, to musi mi tutaj to zaraz zniknąć. Jeżeli właśnie zaczynamy, to mamy klasy postaci. Mamy różne klasy postaci, zaczynawszy na przykład od medyka, od turysty, policjanta, wojskowego, czy nie wiem, na przykład uczniaka, czy coś takiego. Albo zwykłego obywatela. Jeśli wylosujecie medyka, no to macie bandaże na start, jakieś tam podstawowe medykamenty i jesteście wyposażeni w strój medyka. Coś tam macie, wiecie, typowo jak medyk. Jeżeli jesteście turystą, to macie plecak górski i takie typowo wyposażenie turysty. Przy czym jeżeli macie właśnie ten nóż myśliwski na turyście, no to on jest o wiele wytrzymalszy niż ten, który znajdziecie tutaj na serwerze, ten, który oczywiście się zrespi. <clears throat> To jeżeli tak, jeżeli zrespiliście się i nie macie jedzenia, chociaż w każdym zestawie jest sporo jedzenia, ale jeśli byście nie trafili jedzenia, no to polecam oczywiście najszybszym sposobem to jest skraftować sobie wędkę z kilku patyków, bądź tutaj pochodzić właśnie po plaży, znaleźć te łódki, tak jak tutaj są, i zrobić sobie wędkę. Później następnie z kości zrobić sobie haczyk i później na ten haczyk, ten jest już znaleziony w wędce, także tak to mniej więcej wygląda. Teraz wam pokażę, jak to wygląda ze zrobioną wędką tak samemu. Nie ze znalezioną, tylko po prostu zrobioną. Ok, a więc mamy ten haczyk. To się praktycznie niczym nie różni. Dżdżownicę wykopujemy zaraz wam pokażę. Wykopujemy tutaj z ziemi. Tylko musimy sobie znaleźć odpowiednie miejsce, żeby właśnie tą wykopać dżdżownicę, bo tutaj jak nie, bo widać nie ma. Ale tutaj mamy. Wykopujemy dżdżownicę, ogarniamy to wszystko i na takiej zasadzie Na takiej zasadzie to się robi, tak jak przed chwilą widzieliście. Jeżeli już to mamy, no to cyk. Podchodzimy, to wszystko sobie zakładamy. Podchodzimy. Najlepiej właśnie znaleźć jakieś najlepsze miejsce do łowienia ryb, bo nie zawsze w tych miejscach będą się po prostu, że tak powiem, respiły. Je po prostu złowicie. Ale jeżeli już to macie, no, tu muszę się trochę umoczyć. Dobra. Jest cyk. No i trzymamy aż do pierwszej złowionej, nie? Czasami to może długo potrwać, czasami dosłownie za pierwszym razem coś złowicie, ale to musicie próbować z miejscami. Dobra, tu na przykład nic nie będzie. Podchodzicie kawałek dalej. A, dobra, nie wiem, jak tutaj daleko muszę wejść. Jest na kucaka z tego co widzę. Tutaj też niestety za pierwszym razem nie pyka. Ale tak, na starcie macie jedzenie, więc to wam tego nie zabraknie. Na pewno drugą taką opcją to jest przeszukiwanie tamtych właśnie budynków mieszkalnych, bo często w budynkach, bądź nawet pod drzewami jest naprawdę sporo jedzenia, wystarczy się tylko rozejrzeć. O, tutaj jak widzicie, za pierwszym razem pykło i mamy rybę. Tak więc jest spoko. I tą rybę jak sobie zrobimy, moim zdaniem ryba to jest najlepsze jedzenie ogólnie na DayZ. A zaraz wam pokażę dlaczego. Jeżeli ją sobie tutaj obrobimy i tak dalej, przygotujemy do pieczenia, to mamy dwa kawałki. Te dwa kawałki je się już po zrobieniu i tak dalej, je się tak długo, jakbyśmy na przykład jakiś stek spożywali, czy jakąś tą taką militarną puszkę, a nawet dłużej to trwa, tak więc filety nam na bardzo długo starczają. Oczywiście tutaj na serwerze nie ma problemu z takim długim terminem jedzenia, po którym to spada, możecie biegać, jest to w miarę fajnie zorganizowane, więc myślę, że szybko się nie wywalicie. Inne poradniki będą, myślę, troszeczkę inne, będziecie mieli tutaj poopisywane i tak dalej do craftingu, co gdzie się może znaleźć. To jest typowy taki, żebyście mogli sobie przetrwać. Ok, tam tutaj na ekranie będą się pojawiały, jak możecie podejść zombie, żeby was po prostu nie biły zbyt mocno i żebyście nie padli na przykład od jednego czy dwóch. Na ekranie będą się pojawiały właśnie sekwencje, gdzie pokazuję, jak zabijać te zombiaki, aby nie zrobiły wam krzywdy. Ok, ale jeśli macie kurę, znajdziecie kurę też w mieście, to tak na szybko, podchodzicie sobie do niej, jeśli wam już się wyczerpie jedzenie, to najlepiej, akurat nie tak jak ja pokazuję, lepiej ją obejść.
No teraz powinna dostać. Teraz będę kurę bił pół godziny, nie? O, dobra. I dostała. I mamy już kurę, możemy sobie ją ogarnąć. Tak więc to też nie jest jakiś tam problem. Na ekranie oczywiście będziecie mieli zombie. Pokazane jak je zabijać. Albo już mieliście nawet. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o haczyk, to tutaj jeżeli mamy kości, haczyk da się z kości zrobić. Mamy kości, wyciągamy nóż albo w pierwszej kolejności nawet te kości. Wyciągamy, bierzemy cyk nożem i mamy wytwórz improwizowany haczyk. To sobie robimy, czekamy. I tutaj mamy haczyk. Możemy to praktycznie w nieskończoność robić. Tutaj tylko zależy właśnie od ilości kości, ile mamy, więc warto te kości zbierać. Z wnętrzności możemy sobie zrobić linę, więc to tak też mniej więcej działa. Jeżeli macie też zwykłą linę, to możecie ją sobie przerobić. Ja już tutaj niestety nie mogę nic z tym zrobić. Mogę wam tylko pokazać, że rozwiąż pasek. W momencie wam pokażę. Powinno się dać. Ok, i mamy taką linę. I tutaj sobie kółkiem myszy wybieramy, co chcemy zrobić. Dajemy zawiąż pasek. Wtedy mamy improwizowany pasek i do niego tylko możemy dołączyć nóż. Ma niestety tylko jednego slota na nóż. Więc to się bardzo przydaje, jeśli nie mamy zwykłego paska, na przykład nie mamy też miejsca na noże. To się bardzo przydaje. Następna sprawa. Pamiętajcie zawsze, aby jeżeli macie ręce zakrwawione, to zawsze je przed próbą zjedzenia czegokolwiek myć sobie w rzece, czy właśnie w morzu, jeżeli znajdujecie się na południu. To taka mała rada. Polujcie na zwierzynę. Zwierzyna jest bardziej opłacalna. Jak tutaj widzicie, ja mam, jest bardziej opłacalna, żeby ją właśnie jeść. Jeśli ją polujecie i odpowiednio przyrządzicie, to bardziej jest opłacalna, żeby właśnie jeść, niż na przykład z puszek. Jeżeli na przykład traficie czarną tą puszkę militarną, no to oczywiście ona się bardziej opłaca, żeby ją skonsumować. Ok, a więc tak. Przedstawię Wam tutaj kawałek odnośnie pojazdów. Aktualnie znajdujemy się w mojej tutaj bazie.
Póki się nie uzbiera duża liczba graczy, to będę w stanie praktycznie pomóc każdemu tutaj. Także jeżeli widzicie mnie na serwerze, dokładnie to mówię, Road Orzech995, to możecie tutaj pisać do mnie na czacie typu siemka, pomożesz? To chętnie ja tutaj pomogę. Jeśli tylko będę gdzieś tutaj w okolicy, to chętnie pomogę na miejscu. Jeśli jesteście gdzieś w okolicy, nie chcę wam się pisać, bo się boicie, że ktoś ogarnie, gdzie jesteście i tak dalej, to zawsze możecie, jeśli posiadacie radio, odpalić sobie radio. Ja zawsze nadaję na stacji 96,6, tak więc możemy się tędy porozumiewać, tylko że musicie mieć to radio włączone. Także myślę, że to też będzie tak w miarę przydatne, aby mnie jakoś tam złapać. Ok. Jeśli chodzi o samochody, w chwili obecnej samochody są bardzo rzadkie. Są też oczywiście dodane mody, że możemy tutaj wsadzić kanister, radio, jakąś broń i plecak. Sloty zostały powiększone do 500. Trochę szybciej pojazdy jeżdżą. Jak widzicie, ja tutaj mam jeszcze zebrane przedmioty. I tutaj mam koło i snajperkę. Tak więc auto się bardzo przydaje, ale trzeba o nie dbać. W następnym odcinku pokażę co i jak z autami i z resztą tak naprawdę, żeby nauczyć się w miarę jeździć. A tak jak mówię, ten poradnik jest bardziej taki od przetrwania, ale polecam wam, jeśli znajdziecie jakieś działające auto, to szanujcie je, bo tutaj auta będą mega rzadkie i jedyne części, aktualne części, które znajdziecie, to jest właśnie chłodnica samochodowa i akumulator plus świeca zapłonowa. Co do akumulatorów, to możliwe, że je znajdziecie gdzieś w budynkach i tak dalej, ale reszta będzie się respić w zrzutach bądź w miejscach, pomieszczeniach, coś na zasadzie Tarkowa, że będzie nam potrzebna karta czerwona, fioletowa czy inny rodzaj tam karty, żeby wejść do środka i te rzeczy będą znajdowały się właśnie w tych keyroomach albo w dropach. Mamy też na serwerze tutaj różne rodzaje tych dropów, więc to też będzie w kolejnym poradniku. I myślę, że to jak na sam wstęp To myślę, że to w zasadzie na tyle, bo jak tam widzieliście na początku, to z zombiakami nie jest problem. Resztę, co nowi gracze znają, znaczy nowi gracze, starzy wyjadacze to dadzą sobie radę, bo tutaj jest, że tak powiem, malutki problem na samym starcie z zombiakami. Ale jak zastosujecie się do tych rzeczy, co tutaj wam pokazałem na samym starcie, no to myślę, że nie będzie problemu z przetrwaniem, bo później to wiadomo, znalezienie broni, ogranie takich pierdół i tak dalej. W drugim odcinku, który będzie na 200% dłuższy, pokażę, co i jak craftować, gdzie wchodzić, nie wchodzić, co potrzebujecie, czego nie potrzebujecie i tak dalej. Ogólnie drugi odcinek będzie polegał na craftingu. Trzeci myślę, że będą pojazdy, a czwarty to będzie strefy i właśnie te rzeczy, namioty, szafki i reszta takich typu pierdół. Tak więc w drugim odcinku na pewno zobaczycie, jak co craftować, co potrzebujecie do craftingu i tak dalej. Na przykład jak tutaj odpalić generator, co się da podłączyć, co zrobić i tak dalej, na co musicie zwracać uwagę, jak zrobić sobie taki piecyk, gdzie znaleźć te szafki, to i dokładnie co mamy do zaoferowania jeszcze na tym serwerze. Tak jak mówię, zrzuty i dropy, jest ich dość sporo i są z każdego rodzaju. Jest zaopatrzeniowy, jest medyczny, jest do budowy bazy i myślę, że militarny. Helikrasze też są, tylko są do 3 na całą mapę. Tak więc jeżeli są gdzieś 3 w pobliżu, no to się nie zrespi żadna, dopóki któraś z nich nie zniknie. Także myślę, że pomogą na starcie. Jeżeli zastosujecie się do tego, co tutaj wam pokazałem, no to dacie sobie radę na samym starcie gry na naszym serwie. Tak więc zapraszam wszystkich na nasz serwer. Nazwa i link do Discorda serwera będzie w opisie filmu. Tak więc dzięki, trzymajcie się, napiszcie w komentarzach, czy spoko poradnik taki może być, czy chcielibyście, abym rozwijał trochę więcej w przyszłych takich poradnikach z DayZ. Tak więc trzymajcie się, hej hej.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, Never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.